Cześć, witam. Niedawno wysłałam rewanżyki na Mikołaja, a teraz już dochodzą do mnie rewanżyki rewanżyków. Czyż to nie jest piękne? W tym filmie przedstawię Wam zawartość przesyłek od dwóch Joanny i Doroty. Najpierw Joanna z Łodzi, która przysłała mi takie oto pudełko, a w tym pudełku następujące książki. To jest oczywiście list. Bardzo dziękuję za rewanżyk, droga Pani Aniu, że chorowała i cieszy się, że otrzymała ode mnie przesyłkę. Więc może najpierw taki. Lost Kitties, bezdatownik kociarza. Cóż za przepiękne wydanie. Ja w diecie mam 4 koty. Blusik, Tosia, Jacuś i Mania. I to jest bezdatownik, to znaczy można sobie wpisywać. O, to jest kalendarz. Co oni tutaj napisali? Mam na imię. Aha, to jest mój kalendarz. Zakaz wstępu na moje terytorium, czyli pisze to kot. O, i takie ilustracje. Poniedziałek, wtorek. Co to jest? A, i koty są scharakteryzowane, jak każdy się jakoś nazywa. To jest po prostu, no, coś pięknego. To jest prezent pod choinkę dla każdego kociarza jest, będzie wymarzony. Także jeżeli macie w swoich okolicach kociarza, to bardzo proszę. Nazywa się to Lost Kittens, bezdatownik kociarza i to jest wydawnictwo Egmont. Na rok 2023 chyba. Dobrze, to jest pierwsze. Drugie z przyklejoną karteczką i napis dla pana Andrzeja. Zawsze mówię, że Andrzejowi coś skapnie. Nie wiem z jakiego powodu, ale dzięki moim rewanżykom ma zawsze niespodziankę. I tu jest Paul Kennedy, Architekci zwycięstwa. Jak inżynierowie wygrali drugą wojnę światową. Bohaterami tej książki nie są dowódcy stojący na czele alianckich sił zbrojnych, ani żołnierze na polu walki, ale ci, którzy wymyślili, jak w praktyce osiągnąć cele wyznaczone przez strategów.
Oj, bardzo ciekawe. Andrzej na pewno się zainteresuje. Dziękuję w jego imieniu. Co tam dalej? A, tak przekręcę, bo chyba mam odwrotnie. Eric Emanuel Schmitt. Tajemnica pani Ming. Pani Ming, mądra, serdeczna kobieta, uwielbia opowiadać o swoich 10 dzieciach. Niesamowite. Eric Emanuel Schmitt, Tajemnica pani Ming. Pamiętnik księgarza. On się nazywa Shuan Bittel i ja to chyba czytałam. Tak, poznaję tę fotografię. On odziedziczył księgarnię po jakimś swoim przodku i nie za bardzo mu się w tej księgarni układało. Wysyłkowe zaczął prowadzić, księgarnię wysyłkową. Codziennie podsumowywał, ile zarobił funtów. Nie za bardzo mu się tam wiodło. O, przejmuje podupadły antykwariat. Księgarz bibliofil i wyjątkowy mizantrop ze szkockiego miasteczka Wington. Pamiętam, że bardzo mi się podobała. Bohaterowie, nastrój, pamiętnik księgarza. O, ten klasyk. Truman Capote, Śniadanie u Tiffany'ego. Jak ona się nazywała? Holly? Tak. Holly. Holly, dama do towarzystwa, poznaje jednego i tam Audrey Hepburn przepięknie śpiewa piosenkę, grając sobie na gitarze. Jaka piosenka, to wy mi na pewno przypomnicie. Czyli Śniadanie u Tiffany'ego. Walker Hamilton. Biedne zwierzaki. Mała, wielka historia, prosta i urzekająca. Bobby ma 31 lat, ale umysł małego, zastraszonego chłopca. Po ucieczce od sadystycznego ojczyma Bobby autostopem wybiera się do Kornwalii. Mała, wielka literatura wydaje się do mojej serii pasująca kulał. Wilkie Hamilton, Biedne zwierzaki.
O, Margaret Atwood. Czytałam tę książkę. Nie wiem, czy mi się nie podoba bardziej niż podręczna. Gracie Grace. To jest ta sama osoba. Tak, 1843 rok. Grace Marks zostaje skazana za współudział w brutalnym morderstwie swojego pracodawcy i jego gospodyni. Odsiadując wyrok dożywocia, twierdzi, iż całkowicie utraciła pamięć. Czy naprawdę Grace zabiła? I ja wiem, że to były chyba dwie osobowości w jednej postaci. Pamiętam, że książka bardzo mi się podobała. Chyba ją nawet Wam polecałam. Przypomnę sobie jeszcze raz, to się przekonam, czy teraz będzie podobała mi się tak samo. Margaret Atwood, Gracie Grace. No i na koniec w tym Mocne ciemności, mocne światła. John Cornwell, wydawnictwo Alfa. Horyzont zdarzeń. Są opowieścią o podróży w dziwny świat niewytłumaczalnych objawień, proroctw, cudownych uzdrowień, lewitacji, świętych relikwii, płaczących obrazów, stygmatów i szatańskich ingerencji. Od razu mi się przypomina kult Orbitowskiego. Co tu będzie? Pewnie, nie wiem, Medjugorje może i inne. Ta. Zobaczymy. To była Joanna z Łodzi. Joanno, bardzo Ci dziękuję. A teraz druga Joanna. Joanna również z miasta na literę Ł. I od niej otrzymałam następujące książki. Nówki niemiziane. Lekcja chemii Bonnie Garmus. Elizabeth Zott jest chemiczką i kobietą daleką od przeciętności. Jej koledzy prezentują bardzo nienaukowe podejście do kwestii równouprawnienia płci, również w nauce. Życie bywa nieprzewidywalne.
Zostaje gwiazdą telewizyjnego programu kulinarnego. Dlatego tę książkę popiera. Pokochałam tę książkę i byłam zdruzgotana, że się skończyła. Nigella Lawson. Co tam tu wiecie? Oj, mam na myśli różne panie prowadzące programy kulinarne na zachodzie, w telewizji amerykańskiej i zachodniej. Wy na pewno macie je w pamięci, więc zapowiada się nie tylko ciekawie, ale również apetycznie. Joanna napisała, że no, warta uwagi, ciekawa książka. Przekonam się. Lekcje chemii Bonnie Gramus. A że jesteśmy w przededniu świątecznych tych różnych wypieków, to i może ja coś skorzystam. Tak. I druga, Wyspa Zaginionych Drzew. Elif Shafak. Tak. Zachwycająca opowieść o tożsamości, przynależności i magicznej mocy natury, która pomaga oswoić traumę. Ada Kazantzakis ma 16 lat i nie wie nic o historii swojej rodziny. Urodzona i wychowana w Londynie nastolatka nie mówi ani po grecku, ani po turecku. A po śmierci matki, tak, na Cyprze. Ten Elif Shafak, czy ta Elif Shafak, to jest nagradzaną na całym świecie, aha, kobieta. Widzę ciągle jakieś książki napisane przez nią i zachwalane przez booktuberów. Nie czytałam żadnej, więc zacznę od tej. Być może będzie to nowy początek mój spotkań z Elif Shafak i zachwycę się jej twórczością. A tu mamy Wyspa Zaginionych Drzew. Okładka przecudna i przepiękna. Korzenie, korona. No i teraz przesyłka od Doroty ze Szczecina. Doroty ze Szczecina. Gdzie ona mi tu coś napisała? O, Doroty ze Szczecina, która mówi tak. Za niespodziankę. Wysyłam od razu tę książkę, może nikt nie wpadnie na mój pomysł. Nikt jeszcze nie wpadł i nie musi już wpadać, bo mam przed sobą książkę piękną, cudną, przesympatyczną, z tak zwaną wisienkę na torcie. A ten tort jest podpisany Ania z Zielonego Wzgórza. A to jest wisienka. I ta wisienka ma taką okładkę.
Lucy Maud Montgomery, Święta z Anią oraz inne opowieści bożonarodzeniowe. Przełożyła Donata Olejnik. O, w tomie znalazły się bożonarodzeniowe i noworoczne opowieści. Dwie z nich przypominają wzruszające wydarzenia opowiedziane przez Lucy Maud Montgomery w serii o Ani z Zielonego Wzgórza. W pozostałych czekają nowi bohaterowie i ich historie przedstawione z właściwym autorce humorem, pełne ciepła i pozytywnych przeżyć. Dzięki lekturze i uroczym ilustracjom poczujesz prawdziwie świąteczną atmosferę. We wstępie pani, która przygotowała ten zbiór, mówi o tym, pisze o tym, jak te opowiadania zostały odnalezione, że było to w 1977 roku, albumy, wycinki, no i ona przygotowała ten zbiór właśnie z tych. To jest <coughs> pierwsza publikacja w Polsce. I to jest 16 rozdziałów, począwszy od Mateusz i bufiaste rękawy, wiecie, o co chodzi, do Cudowny Nowy Rok Bertiego. No jestem, okładka przecudna, tutaj też, co to jest tam, ostrokrzew może, przecudna, a więc no jestem zachwycona, to jest, no dla mnie to jest po prostu, no wiecie co, no perła wśród książek. Także Doroto, bardzo Ci dziękuję, bo nie wiedziałam nawet, że taka pozycja ma się ukazać na naszym polskim rynku, więc bym ją być może przegapiła, a dzięki Tobie mam już i mogę się delektować. Jeszcze raz, Ania, Lucy Maud Montgomery, Święta z Anią. <coughs> Przepraszam, ale miziałam Jacusia. Święta z Anią. Tutaj od Joanny, to było od Doroty ze Szczecina, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Pozostałym dziewczynom, to było od Doroty ze Szczecina, tak. Pozostałym dziewczynom, czyli dwóm Joannom, też bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jestem naprawdę wzruszona, a teraz nic, tylko czytać. A Wy, moi widzowie, spodziewajcie się następnych odcinków z serii Przesyłki od. Piszcie, które czytaliście, od których zacząć. Dziękuję. Do zobaczenia.